Dzień dobry, witam na kolejnym odcinku serii Jak wysiewać nasiona roślin egzotycznych. Dzisiaj chciałbym Wam pokazać, jak wysiewam nasiona przede wszystkim agaw, ale tak samo można wysiewać w ten sposób nasiona juk. Podłoże, jakiego używam, jest to czysty piasek, taki piasek gruboziarnisty, nie taki zwykły jak, nie wiem, gdzieś tam w piaskownicy, ale też na pewno się do tego nada. I nic więcej, z tego powodu, że agawy generalnie rosną w takim środowisku bardzo suchym i jeśli wysiejemy je w jakimś torfie czy w innym podłożu kokosowym, które dobrze chłonie wodę, to możemy się liczyć z tym, że korzenie zaczną nam podgniwać, no i niestety nawet jeśli roślina wykiełkuje z nasionka, no to niestety nam padnie, a to nie o to chodzi. Jak widzicie, mam tutaj taką fajną jakby kuwetę, można powiedzieć, do wysiewu. Trochę szukałem, gdzie to można kupić. O, taką widzicie dosyć głęboką, więc w linku daję Wam link, gdzie ja to kupowałem. Nie mam z tego żadnych korzyści, po prostu sam się naszukałem i teraz chciałbym Wam to trochę ułatwić. Bardzo przydatna rzecz do wysiewu. No i jak widzicie, tutaj jeszcze zrobiłem takie numerki. Po prostu odmierzyłem sobie centymetrem, no i narysowałem linię. Jest to o tyle przydatne, że jeśli wysiewacie właśnie w rządkach, tak jak ja to zrobiłem, i napiszecie sobie numerki, to później na kartce wystarczy, że napiszecie sobie, co tam akurat wysiewaliście z tym numerkiem i jest dużo mniej e, roboty. Także jak widzicie, trochę tych agaw już tutaj zdążyłem sobie wysiać i teraz tylko pokażę Wam na przykładzie, jak ja to robię. Żeby mieć prostą linię, akurat używam takiej tektury. Tą tekturą właśnie sobie odmierzam tą linię. Mam już przygotowane nasiona agawy. Akurat tak się dobrze składa, że w tym roku, czyli w dwa tysiące dwudziestym pierwszym, miałem bardzo świeżą odmianę, właśnie, znaczy odmianę, dostawę tych nasion agawy. Wszyscy klienci sobie bardzo to chwalili, że kiełkuje im sto procent, także wiem, że nasiona były bardzo dobrej jakości, także nawet nie ma potrzeby ich moczyć, bo jeśli je zamoczymy, to zdążą już w wodzie wykiełkować i jest więcej problemu z wydobywaniem ich z takiego słoiczka. Także ja po prostu teraz Wam pokażę, jak to robię. Po prostu tak delikatnymi ruchami powoduję, że te nasiona same wypadają. Mniej więcej dwa trzy centymetry odstępu między każdym nasionem. Wysiew powierzchniowy.
Te kilkanaście tych nasion wysianych. No i właściwie to tyle. Generalnie czynność powtórzę przy każdej odmianie, jaką mam. A następnie po prostu bardzo delikatnie tym piaskiem takim gruboziarnistym zrobię warstwę nad tymi nasionami. Pokażę Wam to za chwilę i żeby zwilżyć, będę używał tylko i wyłącznie takiego spryskiwacza zwykłego. Po prostu sobie będę psikał, żeby tych nasion za bardzo nie naruszyć, a nawet niewielka ilość wilgoci pozwoli zainicjować to kiełkowanie. Także myślę, że będzie bardzo dobrze. No i to podłoże, ten piasek gruboziarnisty też świetnie nadaje się do wysiewu juk i generalnie też do wysiewu różnych roślin, bo jest łatwo uzyskać tutaj sterylność, nie utrzymuje właśnie wody za bardzo, także te sadzonki nie będą podgniwały. No i za chwilę Wam pokażę, co tutaj się dalej dzieje, jak skończę pracę właśnie z wysiewaniem. Witam Was po krótkiej przerwie. Zdążyłem tutaj, jak widzicie, trochę więcej nasion wysiać. Są to nie tylko agawy, ale też trochę nasion juki jest wysianych. No i w tym momencie, kiedy już mamy całą taką tackę zapełnioną, nie pozostaje nam nic innego, jak użyć właśnie spryskiwacza i trochę tutaj to nawilżyć. Trzeba być delikatnym, bo łatwo zdmuchnąć te nasiona. One są dosyć lekkie. Też Wam od razu mówię, że ten piasek, którego używałem, już był wcześniej wilgotny, także nie taki zupełnie suchy. No i w tym momencie przygotowałem sobie, widzicie, taką miarkę z piaskiem i delikatnie właśnie też, żeby nie zrobić za grubej tej warstwy, ale trzeba jakoś spróbować zrobić tam kilka milimetrów takiej powłoki z tego piasku, która pomoże właśnie utrzymać wilgoć, ale też nie może być ona za gruba, żeby te nasiona miały siłę się przebić. Tak właśnie optymalnie to jest kilka milimetrów, tak do pół centymetra według mnie będzie ok.
Oprócz tego, że ten piasek pozwala na zwiększenie wilgotności, to też chroni przed wychłodzeniem czy przegrzaniem, bo jak słońce będzie na to świeciło, to ta temperatura też się zmienia i to też nie jest do końca wskazane. Akurat nasiona agawy i nasiona juki nie wymagają do kiełkowania światła słonecznego, więc dopóki te nasiona nie wykiełkują, można to postawić gdzieś na szafce, nawet w ciemnym miejscu, ale kiedy już zobaczymy przebijające się kiełki, musimy dać po prostu to na słońce. Ja skończę tą fascynującą czynność i zaraz do Was powrócę z filmikiem. Nasiona już są wysiane, przykryte, więc jeszcze teraz na wierzch zwilżam je. Generalnie przykryję sobie tą tackę tutaj folią, tak żeby ta wilgotność była utrzymana. Być może pod spód dam matę grzewczą. Ja cały czas Wam polecam taką matę do terrarium. Można ją kupić sobie na Allegro, tam za czterdzieści złotych. Bardzo przydatna rzecz w wysiewie nasion. Tak jak mówiłem, przykryję folią, no i odstawię akurat ja sobie tutaj na regał. Mam zapisane na kartce, która liczba co oznacza, ile mam wysianych nasion i generalnie spodziewam się, że kiełkowanie powinno nastąpić w ciągu mniej więcej tygodnia, pewnie inne szybciej, drugie później, ale na pewno nie powinno im to zająć dłużej, biorąc pod uwagę moje dotychczasowe doświadczenia i tam opinie innych osób, które wysiewały. Do miesiąca czasu powinny być kiełki i kiedy już ta roślinka trochę podrośnie, weźmiemy sobie pensetę i przepikujemy je pewnie do docelowych doniczek. Także w dzisiejszym odcinku to tyle. Jeszcze chciałbym podziękować mojemu koledze Józkowi, który właśnie dostarczył mi ten piasek gruboziarnisty i wspomógł radą w wysiewie właśnie agaw. On jest specjalistą od kaktusów, czasami wystawia nasiona na mojej grupie Egzotyczne Nasiona, więc jeśli macie jakieś pytania do niego, to na pewno też chętnie pomoże. Ma dużą kolekcję właśnie kaktusów, podziwiałem. Także Józek, pozdrawiam Cię. A Was zapraszam oczywiście do subskrybowania mojego kanału, do oglądania innych filmików, gdzie dowiecie się, jak wysiewać inne nasiona egzotyczne. Także na dzisiaj to tyle. Dziękuję, pozdrawiam i do zobaczenia.